No ładnie. Zobaczymy w takim razie co dalej.
O Boże. Właśnie dostaliśmy info o czerwonej supernowej. Słuchaj uważnie. Archanioł jest kluczową platformą regulacyjną w nowej sieci energetycznej Cel. Ale to nie wszystko. Gigantyczne zasoby energii systemu mogą zostać rozładowane w postaci obszarowej broni energetycznej, zapewniając pewne zniszczenie wrogich celów i wyludnienie się całych obszarów miejskich. Są procedury umożliwiające zastosowanie Archanioła w wielu innych sytuacjach. Gdy pojawia się zagrożenie trzecim etapem Sepidów, Archanioł uruchamia swój najbardziej agresywny protokół – czerwoną supernową. O Boże. Oni rozwalą cały Nowy Jork. Totalna zagłada z orbity.
No proszę, proszę, robi się coraz gorzej. Pewnie jak znam życie, zmierzamy w kierunku czerwonej supernowej.
Dlaczego cel ciągle musi mi robić w poprzek?
Muszę wyprowadzić wszystkich poza obwód.
Marnujesz tylko czas.
Muszę ocalić jak najwięcej ludzi.
Nie, to nie ma znaczenia. Nie skończy się jak w Linkshell. Archanioł posiada gigantyczny magazyn energii. Jeśli przekażą całą tę energię z powrotem Sepidowi Alfa, to wywali w ziemi gigantyczną dziurę. Nie będzie już ziemi.
To co możemy zrobić?
Podłączyć się do neuroprzekaźnika Sepidów. Jak im zajrzę do głowy, to może uda mi się znowu ich uśpić, odwrócić przebudzenie. Bez zagrożenia ze strony Sepidów cel odwoła Archanioła.
Chcesz się połączyć z Sepidami? Prorok, ty ledwo wytrzymałeś nawet wtedy, kiedy twój łeb miał ochronę. Teraz zabezpieczenia są zdjęte, a to oznacza, że nanity w twoim nanokombinezonie są wolne. To znaczy, że mogą się przekształcić w co chcą. Mogą przyjąć dowolną postać. Możesz stać się Sepidem.
Jestem skłonny zaryzykować.
No nieźle. Naprawdę mi się podoba kierunek, w jakim rozwinęli ten cały nanokombinezon. Kurde, jestem tak ciekaw, co się stanie dalej, że już powinienem teoretycznie przestać grać w tego Crysisa. Ale że ostatnio nagrywam programem Dxtory i nagrywanie tak długich materiałów mi zajmuje sporo mniej miejsca, to <laughs> sobie trochę pogram. Ta fabuła nie jest jakaś długa, to nie powinno mi to zająć tyle czasu. O, szlak. To nie był dobry pomysł. <laughs> Zaraz zginę.
O morda. Ledwie przeżyłem w ogóle. Dobra, ale przynajmniej teraz będzie troszeczkę łatwiej. Te cepidy do mnie tutaj podeszły. A nie mam zamiaru się z nimi chrzanić. Biorę Jackala i z buta wjeżdżam. To jest neuroprzekaźnik? Tak. To pora się przygotować pewnie na niezły mindfuck. Okej.
Teraz już wiem. Jesteśmy połączeni.
No i?
Prorok! Prorok? Jesteś tam?
O cholera.
Wszystko okej? Oni cię nie atakują. Myślą, że jesteś Sepidem.
Nie, nie jakimś Sepidem. Myślą, że jestem Sepidem Alfa. Jestem Sepidem Alfa.
Prorok! Prorok! To zbyt niebezpieczne. Sepidzi przejmą nad tobą kontrolę. Prorok? Lawrence!
Nie! Nie, nic mi nie jest. Wszystko dobrze, okej.
Wow.
Czuję zbiorową świadomość. Rany. Ale moc. Już wiem. Ich myśli i energia to jedno i to samo. Gdybym tylko... Kurwa.
Co jest?
To prawdziwy Sepid Alfa.
Uciekaj stamtąd, prorok!
O w mordę.
Ja. Moc mojego skafandra nie spada.
Wow. Czyli co, jak wszystkich mogę rozwalić?
Ja nie...
Tak po prostu?
Nic nie robi.
I mogę po prostu nawalać tak nieskończoną amunicją. Fajnie. <laughs>
Broń Sepidów jest silniejsza.
Okej, co teraz? A, i w ogóle nie mogę używać energii kombinezonu. Nie mam w ogóle ani mojego pancerza, ani cloaka.
To koniec.
Nie, mam pancerz. Dobrze.
Strasznie wolno z tym biegam, niestety.
Prorok, musimy się migiem połączyć. Sytuacja się komplikuje.
Nie wyszło, ale zbiorowa świadomość Sepidów to czysta energia. Jeśli dopuszczę ich trochę bardziej, to przejmę tę energię.
Prorok, wracaj tu i słuchaj.
A już mi się energia skończyła.
Mam coś więcej na temat Archanioła. Już jest na orbicie przejściowej. Może być nad nami w ciągu godziny. Wiemy też, że korporacyjni ewakuowali się poza jednym ośrodkiem, jakieś 5 kilometrów stąd.
Kurde.
To musi być punkt dowodzenia satelity. Przerzuć mnie tam, to razem wyłączymy tego Archanioła. Pomożecie mi, żołnierzu?
Tak jest.
Ile jeszcze do niego mogę nawalać? No w końcu, łaskawie. Zginął. Mogę podnieść jego giwerę? Działko żniwiarz. A, to to działko. Wszystkie te działka praktycznie kojarzę z Multika, bo tam też są wszystkie te działka obcych. Trochę sobie z nim pobiegam. Albo i nie, bo ślamarzę się z nim. Kurde, jeszcze tutaj. Mam niepotrzebną broń. W tej chwili, bo nie mam po prostu do niej ammo. Jest ten Sepid. Jest. Ale pudło. Masakra. Dobra, więc jedziemy dalej z Crysisem trójką. Mam prawie 2 km do przebiegnięcia. Zlokalizuj i wyłącz Archanioła. No to kawałek mamy drogi, żeby tam dotrzeć. Na razie cały czas trzymam się z Grendelem, bo to chyba najlepsza broń na razie na aktualną sytuację. Staram się trochę postrzelać może z ognia pojedynczego, bo ma większy damage. I sprawdzimy, jak to się spisze w tej chwili. Chociaż na taki dystans to lepiej wziąć jednak strzał serią. Tego gościa trochę się tutaj nie spodziewałem. Myślałem, że już go zabiję. O, to może. O, ale w końcu jakiś normalny Skar. To może sobie zamienię Grendela na Skara. A co ja tutaj mogę sobie podczepić? O, proszę bardzo. W końcu dostałem jakiś granatnik. Miło. Grendel z ciężką lufą. To właśnie miałem przed chwilą. Dobra. Szybko sobie tylko skonfiguruję tą broń do czegoś konkretnego. Nie tłumik, tylko to. To jest granatnik, jest świetnie. No dobra, to lecimy. <coughs> Przepraszam, ale musiałem sobie akurat tutaj kasznąć. Dobra, amunicja.
Co dalej? Te notatki będę musiał sobie później poczytać, bo zebrałem ich mnóstwo, a praktycznie żadnych jeszcze nie ogarniałem. Myślałem, że dotarłem do jakiegoś miejsca, gdzie jakiś sekret jest, czy coś. Trochę się zdziwiłem. Nie, nie, wcale nie chciałem tego podnosić. Czy to jest granatnik? Tak, a mini Typhoon nadal do tego nie mam amunicji. Nawet nie wiem, jak to działa. Jeszcze ani razu nie miałem okazji z tego wystrzelić, niestety. Cholera, znowu podniosłem nie to, co chciałem. A amunicji nawet już nie ma tutaj, to nie mam co się bawić. Idziemy po prostu do przodu. Jednak kurczę, Grendel mam wrażenie troszeczkę był lepszy na obcych. Jest Jackal? Jest. To ta automatyczna strzelba jest jeszcze lepsza. Jeszcze gdzieś jest jakiś koleś, ale to tam dalej z przodu. A nie udało mi się, ja chciałem być taki fajny. Z zero, nawet hitmarkera nie załapałem. O, tym razem mi się udało. Strasznie szybko amunicja mu schodzi. Dosłownie chwila i nie ma, no. Ale czego się tutaj spodziewać po strzelbie, która ma 7 pocisków i jest w pełni automatyczna. No to chwila, moment i nie ma. Przynajmniej jego załatwię ze stylem. <laughs> Te podwójne magazynki są świetne. Ten reload jest po prostu natychmiastowy. Nope. MK60 termiczny. Ciekawe, ale chyba nieprzydatne jak na razie. O, proszę bardzo, nawet nie widziałem, że tu jest działko. Dziwne, że ono nie działa. Jakieś takie zbagowane albo zdezaktywowane jakoś w ten sposób. Co tu jest? Jackal, czyli to, co już mam w tej chwili. Dziwi mnie obecność tego większego celownika. Jest to bez sensu. Fajnie wygląda ten Jackal z tym celownikiem, ale poza tym jest kompletnie nieprzydatny. Fajnie by wyglądał taki okrągły Red Dot Sight właśnie. Przy obcych to nie ma co grać po cichu, to po prostu będę szedł na Rambo i tyle. Kurde, <laughs> minąłem się z nim jakoś dziwnie. Ciężko się do skubańców strzela, bo są cholernie szybcy. A może spróbuję to zrobić inaczej? O, piękny wślizg. Tylko że przy takich rzeczach się mnóstwo amunicji zawsze marnuje.
Jakby co, Jackal też ma tryb półautomatyczny, ale przydatność tego trybu jest raczej wątpliwa. No come on. Chciałem go zabić, bo później by mnie tutaj męczył cały czas. Właśnie, wiecie, czego dawno nie sprawdzałem? Ulepszeń mojego stroju. Już trochę minęło, odkąd ja grałem w Crysisa w ogóle. Także nawet nie wiem, jakie ja mam ulepszenia tego kombinezonu w tej chwili aktywne. Muszę to sprawdzić. Nie wiem, dużo ich tu będzie jeszcze nadchodziło, czy to takie nieskończone jakieś miejsce? Gdzie są te zombiaki? <laughs> Zombiaki, chciałem powiedzieć obcy. Ostatnio dużo grałem w gry właśnie z zombiakami, już mi się zaczyna wszystko mylić. O, proszę bardzo, i zostało mi tylko parę pocisków do Jackala. Cholera, nie ta broń. O, proszę. I znowu mam bug, że nie mam celownika EOTech. No po prostu masakra, jeśli chodzi o bugi w tym Crysisie. No to pobiegamy sobie ze standardowym celownikiem. Na szczęście ten nie jest tragiczny. Dobra, i poszło. Lecimy w takim razie do Archanioła. Pamiętam, że Garrus w Mass Effectie dwójce miał właśnie przezwisko Archangel, czyli Archanioł. Jak tam próbowałem go znaleźć, to w ogóle nie miałem pojęcia, że to jest Garrus, dopóki go nie zobaczyłem. Naprawdę świetnie to zrobili.
Prorok, Claire, mój oddział. Sepidy rozwaliły transporter. Możesz... Pomóż nam, prorok. Nie wiem co. Chyba nie uda nam się z tego już wyjść.
Trzymaj się tam! 5 minut, okej? Jeszcze tylko 5 minut. Claire? Claire! Niech to szlag.
Chciałem powiedzieć, że po prostu zaskoczyli mnie strasznie tym, że właśnie ukryli jakby ten fakt przed nami, że Archanioł to jest właśnie Garrus. Po prostu było to takie fajne zaskoczenie. Dobra, zabrałem sobie amunicję. O, proszę bardzo. Co to, Half-Life? No prawie. Fajny ten buggy. On ma jakiś karabin? Chyba nie.
Proszę bardzo, nawet nie wiedziałem, że w Crysisie w końcu wrócą do jakichkolwiek pojazdów. Matko, jakie turbo. No nie, i nie mówcie, że się zablokowałem. Fajnie, pod wodą jeździ, kurde. Ale przyspieszenie, w ogóle też sterowanie nagle jakoś tak się zmieniło na ostrzejsze, jak wcisnąłem ten shift. A to tylko chyba chwilowe turbo. No i w końcu jakiś grunt. Cholera.
Prorok, słyszysz mnie? Prorok!
Nie wiem, gdzie mam jechać w tej chwili.
Słyszę cię.
O, chyba tędy.
Jak sytuacja?
Prorok, dzięki Bogu. Ponosimy ciężkie straty. Romeo 12 zabezpieczył obwód, ale... Prorok, jest dramat. Końca nie widać. Ciągle ściągają nowe sepidy.
Dobra, już tam jedziemy. Ten buggy właśnie straszne skojarzenia mi tutaj przywołał z Half-Life'a dwójki, gdzie tam też jeździliśmy takim buggiem i zresztą w epizodzie drugim też jeździliśmy takim szkieletem praktycznie Dodge'a Chargera. No i gdzie mój celownik EOTech w tej chwili? Może się odbagowało, chociaż wątpię. No nie, niestety nie. Nie rozumiem, dlaczego mi się takie bugi tutaj w tym Crysisie pojawiają. Jest to strasznie denerwujące momentami, bo normalnie chcę sobie po prostu wbić, a tu okazuje się, że nagle czegoś nie mogę używać, bo jest bug po prostu. Niestety dwójka też była trochę zbagowana i tego nie naprawili przez bardzo, bardzo długi okres czasu. Teraz znowu zmieniam na Grendela, bo niestety nie mam możliwości użyć innej broni w tej chwili. Znowu nie ma amunicji do tego cholernego Tajfuna. Dobra, półautomat, ciężka lufa i reszta rzeczy takie same. Lecimy do przodu. Aha, żeby było lepiej, oczywiście nie ma... Aj, kurde, chciałem pancerz włączyć. W trybie, kurde, zmieniania akcesoriów broni nie można włączyć pancerza. Co za bzdura. Chciałem tylko zmienić na Iron Sight celownik, bo oczywiście EOTech nie działa.
Prorok? Słyszysz mnie? Prorok!
Słyszę cię. Jak sytuacja?
Prorok, dzięki Bogu. Ponosimy ciężkie straty. Romeo 12 zabezpieczył obwód, ale...
Już to słyszałem, no już to słyszałem.
Jest dramat. Końca nie widać. Ciągle ściągają nowe sepidy.
Dobra, wyjdę trochę wcześniej. Sprawdźmy jeszcze raz, czy EOTech działa, ten klawisz. Oczywiście nie. Jak na złość, no jak na złość po prostu. Dobrze, że przynajmniej są w tym samym miejscu, to w miarę łatwo się ich pozbędę. No i nawet boty lubią z RPG, no. Co za ludzie. Ale praktycznie z tymi akcesoriami, czyli z tłumikiem i rączką, ta broń nie ma żadnego odrzutu. Dobra, może tu się bezpiecznie przełączę na inne akcesoria. Tu automat, tak i tak, jeszcze taki celownik. Niestety ten już jest trochę gorszy. No jakoś sobie poradzimy. Albo zrobię to w ten sposób. Podejdę troszeczkę bliżej. Czy jestem w trybie półautomatycznym, czy mi się zdaje? Tak, półautomat. Ale nawet ładnie ta broń wygląda bez żadnych celowników. Jeszcze go nie załatwiłem? Jeszcze chyba tam dycha. Albo nie, dobra, już chyba zszedł. Ja podniesiemy sobie rakietnicę i może sprawdzę tą broń, bo ona ma troszeczkę lepszy celownik. A i z jakimś silnym karabinem też sobie warto połazić. Jak już idziemy na Rambo, no to nie ma co tutaj szukać karabinu, który działałby po cichu. O, proszę bardzo, nawet ta broń ma dodatkową amunicję. Breneka. Dobra, na razie zostajemy przy zwykłej amunicji. Na cięższych przeciwników zachowam sobie tą lepszą amunicję.
Nowa fala, od północy!
To bez sensu! Nigdy się stąd nie wydostaniemy!
Słuchaj no, jeszcze raz wyskoczysz z tym defetyzmem w eterze, a osobiście wyślę cię do Sepidów w charakterze jednoosobowego frontu. Przyjąłeś to?
Nie, on ma rację. To bez sensu.
Dobrze, teraz muszę iść chyba na dół tym szybem. Oj! Chyba nie. O! Cholera. <laughs> Jednak się pomyliłem, myślałem, że tam w dół. A nie, proszę, jednak w dół trzeba zejść.
Prorok, nie zdołamy się ewakuować. Główny cel misji. Powstrzymanie Sepida Alfa to nasz priorytet. Tu tylko tracisz czas. Szkoda, że nie zaczęliśmy lepiej. Byłby z nas świetny zespół.
To było trochę dziwne. <laughs> Zobaczymy, co dalej. Już dużo raczej tej rozgrywki nie zostało i powinniśmy być coraz bliżej do walki z Cepidem Alpha, jak znam życie. Może nawet i teraz?
Dowódco Romeo, tu Romeo 1. Sęp na chodzie, gotowi do ewakuacji. Odbiór.
Michael! Wróciłeś!
Dowódco Romeo, tu Romeo 1. Przestrzegaj procedur łączności na tym kanale. Odbiór.
Jak sobie życzysz, Romeo 1.
Coś mi się wydaje, że coś w psycholu się zmieniło i trochę mnie to martwi w tej chwili. Chciałbym dorwać jakiegoś Tajfuna czy coś w tym stylu. Ale niestety chyba nie ma tej broni tutaj. Dobra, czy ja tutaj muszę zeskoczyć na dół? Chyba tak. Może tutaj coś będzie, o, zaraz sprawdzę tą skrzynkę. A to hakujemy. Tylko 2 punkty to prościzna. Co my tu mamy? Joe i Typhoon. A spróbuję sobie tego Typhoona zamiast tej broni, bo to znam z poprzedniego Crysisa, z tym to jeszcze się tak naprawdę zbytnio nie bawiłem. O, i nawet powrócił mi celownik, to do Jackala też sobie w takim razie weźmiemy OTK i będzie pięknie. Z tego co widzę, to cały czas muszę zejść na dół. Myślałem, że tam po tamtych skałkach, co wcześniej próbowałem wejść, da się właśnie tam wbić, ale jak widać nie dało się nic zrobić. Trochę mnie martwi ten otwarty teren. Jakoś tak mnie nikt na razie nie atakuje, to też jest trochę podejrzane. Ale może ja inteligentnie bym zmienił na przykład na Tajfuna, bo <laughs> raczej ze strzelby nic nie zrobię na takim dystansie. Co, nie mam pewnie już żadnych standardowych strzał? Nie mam w ogóle żadnych strzał. What? No proszę. Czyżby się ludzie obrócili przeciwko mnie? Albo to jeszcze byli ludzie z cel. Chociaż to takie dziwne mi się wydawało. Stąd ni zowąd wziął się helikopter.
Okej. Jeżeli nie będą mieli uniformu z cel, to będzie dla mnie trochę dziwne. Ale no to wygląda, że mają uniform cel. To jak ja się tam dostanę teraz? Do nich na górę. O, fuck. Może uda mi się zhakować tą wieżyczkę. Come on. Zmniejsz dystans do celu. Dobra, przeprogramowujemy. Dobra, powinna nam pomóc. Może nawet nie będę musiał do nich wbijać. Chyba już wszystko ta wieżyczka załatwiła. Ale i tak z ciekawości tam wbiję, bo mnie po prostu korci. O, chyba tędy da się wbić. Dobra, czyli wieżyczka wszystko załatwiła. MK60, czyli nic interesującego. <laughs> A go pięknie tutaj wrzuciłem, ta wieżyczka. Już myślałem, że to jakiś kombinezon dodatkowy czy coś, a to ten gościu. Dobra, dobra. Znowu mamy naszego Bagiego. Podnosimy jeszcze rakietnicę, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. A jednak mam jakąś giwerę. Aha, czyli jak przytrzymuję, to ładuję więcej rakiet i później mogę z tego jakoś wystrzelić.
Romeo 1, jesteśmy gotowi. Możemy startować. Odbiór.
No, to rozumiem. Aha, ale oczywiście wrogi.
Zrozumiałem.
Cudownie. O tak, mogłem od razu to zauważyć, że barwy cel. Myślałem, że z maskowaniem można jechać. W Crysisie jedynce dało się jeździć bodajże z maskowaniem. What, what, what? Ten, jaki kozak w ogóle. Kurde, co tu się dzieje?
Uwaga! Wykryto zagrożenie ze strony uruchomienie blokady.
I co? Nie dostał? Cholera. Czyli to był jakiś opancerzony cepid. Chyba najlepiej go w takim razie rozwalić z rakietnicy, albo nie, przecież nie będę wysiadał z pojazdu, bo mam tutaj rakiety, no.
Romeo 1, jesteśmy gotowi. Możemy startować. Odbiór.
To był trochę bezsens z mojej strony.
Zrozumiałem, Sokol.
Dobra, próbujemy w takim razie użyć tego pojazdu. Może to nie będzie taki zły pomysł. O, cholera, Pinger. No nie, i co, już mnie zniszczyli? Tak szybko? O cholera. To będzie trudniejsze niż myślałem.
Romeo 1, jesteśmy gotowi. Możemy startować. Odbiór.
Ewakuuję oddział Romeo 12 na pozycję obrony.
Przynajmniej rakiety są samonamierzające, to o tyle dobrze.
Zrozumiałem, Sowa.
Może trochę oszukam? No, chyba jednak muszę zjechać, dobra. Dobra, jeden cel zniszczony. Nawet i drugi bym powiedział. No, come on. Aha, mi się w ogóle skończyły rakiety w tym, fajnie. Myślałem, że mam nieskończoność pocisków, trochę się przeliczyłem. Pewnie jeszcze jedna. Czyli trzeba co najmniej dwóch rakiet na jednego takiego wroga. Ale Pinger też już mocno oberwał, to może nie będzie tak źle. Dobra, szybkie hakowanie tego. Może tu będzie coś przydatnego typu rakietnica. Jest! Genialny. Jest i Tajfun to. Ewentualnie trochę amunicji zawsze można odnowić. Ale Pinger to chyba już przeszłość z tego, co widzę.